To nie braga, choć trochę mi pomaga. Gdy słyszę narzekanie, to zgaga mnie dopada. Nowe teksty tu spłodziłem, wybacz, że cię uraziłem. Jestem taki, posiadam nowe smaki. Pragnę więcej bitów, bo wyczuwam innych braki. Niczym czaki, wypruwam teraz flaki. Ten rym chyba był nijaki. Na twarzy uśmiech, którym dziś nawijam. Nowa płyta, szybko się rozwijam. Nowe teksty w kartkę dziś zawijam. Wybacz, że do twoich uszu się dobijam, ale chcę to robić stale na powadze i przypale. Wiesz, że z tym drugim jest mi doskonale, ale chcę to robić stale na powadze i przypale. Wiesz, że z tym drugim jest mi doskonale. Mój czas, moja chwila, nowy pomysł moją głowę znów zasila. Moja chwila, to mój czas. Jestem w formie, chyba czuję ten gaz. Mój czas, moja chwila, mikrofon w ręku, działam jak maszyna. Moja chwila, to mój czas. Czuję lekkość, zrzucam z siebie ten głaz. Druga zwrotka i ostatnia dziś na pewno, jeśli bujasz swoją głową. Nie jesteś drewno, czujesz klimat, radość, którą chcę przekazać. Swą muzyką chciałbym wasze smutki często mazać. Wiem, że mogę, wersem trzaskam o podłogę. Pojedyncze słowa i sklejam znów od nowa. Tak wygląda moja mowa, runda honorowa. Nad głowami słońce, poezja wyborowa. Nigdy nie sądziłem, że zarmuję dla publiki. Bądź ostrożny, bo załączą się czujniki. Pierwszy koncert do życiowej mej kroniki. Oto moje triki, często poprawiam wyniki. Ale chcę to robić stale na powadze i przypale. Wiesz, że z tym drugim jest mi doskonale, ale chcę to robić stale na powadze i przypale. Wiesz, że z tym drugim jest mi doskonale. Mój czas, moja chwila, nowy pomysł moją głowę znów zasila. Moja chwila, to mój czas. Jestem w formie, chyba czuję ten gaz. Mój czas, moja chwila, mikrofon w ręku, działam jak maszyna. Moja chwila, to mój czas. Czuję lekkość, zrzucam z siebie ten głaz. Mój czas, moja chwila, nowy pomysł moją głowę znów zasila. Moja chwila, to mój czas. Jestem w formie, chyba czuję ten gaz. Mój czas, moja chwila, mikrofon w ręku, działam jak maszyna. Moja chwila, to mój czas. Czuję lekkość.